Witam was widzę w czwartym odcinku z serii Sąsiedzi. Jak widzicie, dzisiaj sobie zgrabiam trawę. Po tym ciągniku też widzowie, co w tamtym odcinku kupiłem, no to z tym ciągnikiem wszystko dobrze. I no jest tak wszystko dobrze. Rozebr- zaczynam już go też rozbierać. Poza odcinkiem muszę dalej go rozbierać, bo ponoć chyba ma dzisiaj maska przyjść czy coś takiego. Nie, jutro ma maska przyjść, więc pewno już go jutro zobaczycie z maską albo bez maski jeszcze. Nie wiem, kiedy ta maska ma przyjść, nowe błotniki też mają przyjść do niego. E, szersze błotniki, mają jeszcze przyjść błotniki na przód. E, no muszę nowe felgi jeszcze kupić. Opony już kupiłem, nie są jeszcze założone. Ale no felgi jeszcze później muszę dokupić do tego ciągnika. A jak nie oglądał ktoś tamtego odcinka, no to zapraszam na, na poprzedni odcinek. Ten z tej serii, gdzie kupiłem właśnie ciągnik do remontu. Żebyście sobie zobaczyli. Na pewno fajnie wyszedł. Ejść. Kurde. Dobra, tak sobie pozgrabiam. No dobra, tak o. Zobaczycie sobie ten odcinek, no to tam starałem się, żeby jakoś wyszedł ten odcinek, no bo też wiecie, muszę też yy, no z tym Ursusem, no to są remonty parę remontów. No to ja tam widziałem, podniesiemy sobie. Już nawet na zdjęciach tam wszystko widziałem, że już będzie do remontu, że to tamto. Ale jak no wyremontuję go, no to go sprzedam komuś. Naprawdę pewno fajnie wyjdzie. Będzie zadowolony klient, jak kupi. Kurde. Oczywiście muszę sąsiada dzisiaj jeszcze poprosić, żeby przyjechał mi spresować. Bo inaczej nie ma jak presowania, bo musi mi spresować tą swoją presą. Bo ja tak już bez podnoszenia. O. I to sąsiad sobie sieje coś, ja już mam wszystko posiane, no oprócz tutaj tego. No bo tutaj też znowu miedza jest. Też polo i bagienko. Też no są dwa pola, więc ale no jedno to pewno będzie nieużytek, bo nawet sąsiad tego nie chce. Zobaczymy, jak to będzie przez te lata. Pewnie będzie Ronsia tam. Hmm. Dobra. I nawrotka.
I tam widzę, że że sąsiada syn ora, będzie orał. Ciekawe gdzie. Pojechał gdzieś tu. O, i tu jest bagienko takie właśnie zdradliwe zawsze, widzowie. Zawsze woda stoi, no bo to jest taki jakby, no nieużytek, no jedynie kosi się go. No, no, no. No w ogóle, pokażę wam, tutaj mamy w ogóle pierwszego września mam tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem kasy na koncie. Zapytacie skąd tyle mam, no... Mm. No, tam się wzięło. Trochę pożyczki się z banku wzięło. Więc będzie to trzeba spłacić. Bo to i na te nowe opony trzeba było, felgi jeszcze muszę kupić, maskę muszę kupić, wszystko tam jeszcze muszę kupić. Nowy dach będę montował, ale to już z jakimś sąsiadem z wioski. Tego sąsiada mojego obok to nie będę ściągał. Mm. Mm, i zgrabiamy. Bo sobie na dwa razy zgrabimy. Żeby był większy pokos. Kurczę, ja wejdę na tą mikrofalówkę. Halo, halo, jesteś sąsiad?
Ale ja.
No i dobrze. Słuchaj, byś przyjechał mi kiedy, kiedy tam sprasować mi tutaj?
O Boże.
Ludzie właśnie grabia, no bo trzeba.
Jak posieję wszystko.
Aha, no ja, o właśnie. Propos z siewami, widzowie, no właśnie jeszcze muszę dzisiaj pojechać też po te, po worki z nasionami. Dobra, ja sobie bym tu odczepił to. Tą chińską zgrabiarkę, a nie no polską. Przejdziemy sobie tak tu miedzą trochę. I no. Trochę jest tu nieład trochę na tym gospodarstwie, wy wiecie czemu, widzowie, sąsiad jeszcze nie wie. Kabelki. Mam tu jakieś tam ziarna, ale to nie wiem czy wystarczy mi. U Jezus. Ogółem sąsiad sprawdzałem pogodę, nie?
No.
To sprawdzałem, że te ostatnie dni u nas takie ciepłe są teraz. Takie ostatnie dni ciepłe, bo ponoć jutro to już ma padać. Burza ma jakaś być ponoć w nocy jeszcze dzisiaj. No ale to będzie też i wicher straszny. Więc sąsiad uważaj, wszystko lepiej pochować do garażu.
Młody!
Halo? Młody! No halo! Słyszałeś?
No halo.
Słyszałeś?
Y, nie.
Wszystko do garażu trzeba pochować.
Dobre.
Bo wicher ma być.
I burza w nocy jeszcze dzisiaj.
Także młody, dawaj, dawaj temu S T S-owi.
Tata.
Bo wicher to ma być nawet do stu na godzinę może być. Lepiej pochować wszystko. I lepiej masek nie zostawiać otwartych, bo porwie maski.
Ta, silnik wyrwie.
Nie no, silnika akurat może nie wyrwać, ale maskę wyrwie. Jak plastikowa jest albo metalowa.
Plastik to...
Alumi, ale amenium, ameni, amenium.
No, więc też sąsiad to jest, o, sąsiad to jest ostatni gwizdek już na ten.
Ameni.
Na presowanie, na wszystko. O Jezu, a gdzie moje worki? Ty, tu miały być worki. O to złodzieje jedne. Oszukali mnie banda złodziei wiejskich. Dobra, wracamy. Ostatni gwizdek na sianie i na wszystko. O Jezu, to jest jeszcze moja łąka. Dobra, zostawimy ją już. Ciekawe, co to będzie się działo. A tutaj widzę, jakbyście się pytali, co to jest za linia, no to chyba jakieś niskie linie lotnicze były. <laughs> Się samolot zbi- zbijał. Dobra, trzeba szybko to. Więc też przyczepy sąsiady pochowojta. O Jezus. Nie widzieliście tego.
My tyle miejsca nie mamy.
O, no to... Nie wiem.
Najważniejsze sprzęty pochowamy i tyle.
No, jeszcze wieżeja też zamykaj ta.
Łukasz, wiesz co jest najgorsze?
Co?
My jesteśmy w Mazowieckim i to jest ciul wiatraków, a ten jeden wiatrak jest blisko nas.
O Jezu, faktycznie. Trzeba uważać, bo jak będzie ten wicher ostry, no to wiesz, co może się stanąć. Już kiedyś taka sytuacja tu była, blisko nasem. Tam, gdzie ten stół słomy jest. Tam kiedyś był wiatrak chyba?
Był. Się zmył.
No. Był. Był i się zmył, bo wicher go połamał. Trzeba było go sprzątnąć. Dobra, odczepiamy kosiarkę. Zaczepiamy. A gdzie mam siewnik? Ukradli mi siewnik. O kurde. Dobra. Kurczę. Muszę przestawić ten siewnik. Ciekawe, czy jestem taki silny. No nie jestem silny taki. Uj, tę klipkę otworzę. Zamknę tą klipkę.
Dobra.
Pasek jest.
O, dobra, jest. Dobra, widzę. Przestawiam ten siewnik jakoś na podwórek, wypchnę chyba. Jestem taki silny trochę, dobra. Jest. U mnie to wszystko w garażach się zmieści, no bo ja mam przecież małe maszynki. Się wszystko zmieści.
No.
Naś. Słupek jest. No, szkójte, widzę, ja jestem tak silny, żeby przepchać. Jestem. Allaj.
Sąsiad?
Co?
A co to w garażu stało?
Ale co stało? Nic to nie stało.
Coś żółtego stało.
Czterdziestka przemalowana. Zamknąłem na kłódkę, nie otworzysz.
Hmm, przemalowana czterdziestka, a czterdziestka stoi tu.
Dobra, chodź pokażę ci. To jest już chyba naj, najwyższy czas, żeby ci to pokazać. Tak, tak nie skończyłem tego, ale... Nie wiem, czy będzie to zazdrosny, czy mnie zrozumiesz, ale dobra.
O ty będę jedna.
Dobra, powiedzieć ci, co to jest?
Co to za model?
Ursus szesnaście czternaście sto pięćdziesiąt pięć koni, on jest u mnie na remont. Kupiłem go tylko do remontu i żeby go sprzedać. No, właśnie. Bo widzę...
To, a to pali?
Nie za bardzo. No jak to odpalę, jak to jest wiatrak wymontowany przecież.
Praktyką. Ora, sąsiad, ja spadam, bo mnie, bo mówię, że miałeś wichar, to trzeba siać.
Pod... No. No właśnie, o jeszcze i tak, tak muszę czterdziestką tutaj zajechać szybko. Dobra, widzę, zajeżdżamy, zajeżdżamy, zajeżdżamy. Nic innego.
Jest dopiero niby, dopiero niby pół do trzynastej, ale to wiesz.
No to wiesz, w każdej chwili. Ale nie, to wieczorem podobno ma yy, być. O Jezu, aż burek wyrzucił. To podobno gdzieś wieczorem ma być ta burza. Dokładnie nie wiem, o Jezu, ile mi się do tego zmieści. Że... Ty, mi się zdawało, czy coś poleciało, czy nie? Czekaj, otwórz te klipki. Ty, mi się zdawało, że chyba mysz poleciała. A nie, patrzcie, to folia. Bym zasiał mysz, to by szczury wyrosły. Co nie, widzowie? Dobra. Dwa woreczki mi tylko zostały. Zamykamy te klipki. No, zamykajcie się klipki. Jedziemy siać. Ja tu mam ustawione pszenicę.
I lecimy, widzowie. Kurde, myślałem, że sąsiad tego nie zauważy. Wiedziałem, że...
A no.
Wiedziałem, że, że wiedziałem, żeby od drugiej strony wjeżdżać.
Gdzie?
No i tak, tak, później, prę-, później czy prędzej byś się dowiedział. O tym, bo pewno by, by twój syn to powiedział tobie. Bo od niego Polska pożyczałem. No to też kiedyś widzę, było mokro. O Jezu, jak tu kiedyś mokro było. O Boż. Nie chcielibyście wiedzieć, jak tu kiedyś było mokro.
Ja bym chciał i co teraz?
No, żebyś, gdybyś kiedyś tu nawet wjechał swoim case'em, to byś się utopił na ramie, byś siedział. Gdzieś przyjechał już te...
A myślisz, że ojciec... A myślisz, że ojciec nie siedział na ramię tym case'em?
No.
No, ta... Ile ty masz niby tam schodków w tym case'ie?
Trzy.
No to byś, no to by tylko jeden wystawał. Albo nawet wcale by nie wystawało żadnych schodków, byś tak usiadł na ramie.
To bym zdjął.
Chłopie. Jakbyś ty tu siadł na tej ramie, to nie wiem czy... Już kiedyś tu przyjechał takim John Deere'em chyba sześćdziesiąt dwadzieścia przyjechał takim John Deere'em kiedyś i tu usiadł właśnie. O, ciągło do, do tego rowu trochę i, i u-, usiadł i nie dało się go wyciągnąć. Przyjeżdżali nawet dwoma dziewięćset czwórkami, nawet nie mogli go wyciągnąć. Że jak przyjechał pędem jakimś. Nie pamiętam jaki to był model, wtedy go wyciągnął. No i siejemy sobie, widzowie, pszeniczkę bożą. No, się boję, ja się boję w nocy, jak to będzie burza. I ten wicher, no bo to jest ten wiatrak przecież. A zobaczymy.
Ta ziarna ci powywiewa z pola.
Nie, no nie. No to jest tak zrobione, że to tak wsadza to w ziemię to ziarno, więc nie. Ale się boję, co gorsza, o drzewa się boję. Bo to drzewo mogło polecieć w każdej chwili. Wtedy w tej burzy.
Dobra. To ty sobie oraj, a ja jadę tam siać.
To jest ostatni gwizdek, żeby zasiać to wszystko. No i jeszcze jedno pole mam do siania. To poza odcinkiem to zrobię.
No. To, to takie długie.
To poza odcinkiem wtedy zrobię, bo jeszcze muszę i tak i tak jechać po ziarno. Czekajcie, otworzymy te klipki tajemnicze, ile? E, dużo jeszcze. Czekaj, to ja otworzę tą klipkę. O, jakaś mnie.
No tutaj tak się zdejmuje to wszystko. Dobra, trzeba zdjąć tu wszystko, tak? Dobra, niech będzie ta klipka tak otwarta. A to niech tak będzie otwarte klipki. Ło ty. Siłowniki chyba padły. A nie, jednak nie. Ale to w całej Polsce chyba ponoć ma być burza. Chyba. Ponoć w całej Polsce chyba ma być burza. Nie tylko u nas w województwie. Chyba wszędzie ma być burza w Polsce. Więc no trochę niebezpiecznie. Dobra, widzę, wróciłem. Dobra, lecimy dalej. No, podnoś się, siewniku, no. Trzeba cztery, te siłowniki w M F-ie wymieniać już. Już te siłowniki są takie starsze, czasami nie łapie, żeby podnieść. Więc nowe i... Nie wszystko dobrze. A gdzie ten sąsiad pojechał? Dobra, ja w sumie wam kończę, widzę ten odcinek, czy nie zacznij. Cześć.